Witam serdecznie w kolejnym materiale. Pozgarniałem trochę błota z podwórka, zostawiłem tą warstwę utwardzoną pod spodem. I się biorę, muszę wywieźć parę przyczep obornika, no bo nie ma miejsca. Znajomy, od którego się wymieniamy słomę za obornik, miał brać, coś tam się nie wyrobił, nie wiem. No to wywożę sobie, nie chcę teraz, to będzie brał później, wyżej. Nawet go chyba teraz nie ma na miejscu. Więc wywożę sobie. Mam gdzie, mam pod co, więc wywodzimy. I będę działał właśnie. Myślę, że chociaż żeby z 5 przyczep wywieźć, to już będzie na jakiś czas ten, bo tam pod koniec miesiąca mamy się skontaktować, ma przyjechać, bo ten gnój, ale ja nie wytrzymam do końca tygodnia, dzisiaj jest piątek. <laughs> No to może przez jeszcze weekend bym wytrzymał, ale po weekendzie to już nie wiem, gdzie bym chyba ten w to błoto rzucał ten obornik. Produkcji jest sporo, wam mówię. Na tych kojcach dużo też nadrabiamy obornikiem i to fajnej jakości, bo to wszystko zostaje w oborniku, a to jest porządny, przerobiony gnój. Muszę trochę najpierw podrzucić na kupę, żeby w ogóle się dostać do ładowania przyczepy. I taka dzisiaj zaczynamy taką dniówkę. Dzień jak co dzień, oprzątanie z rana, a później różne inne prace, mniej lub bardziej konieczne. No i naładowałem pierwszą przyczepę, zobaczymy, jakie nas warunki zastaną na polu, bo patrzyłem, niby nie jest źle, ale pod wagą taką maszyn zawsze to też inaczej. I zobaczymy. Chociaż żeby ze 4 wywieźć, to już coś tam zawsze będzie do przodu. Dużo, niedużo, nie wiem, tak nałożyłem po środku, nie chciałem zbytnio też kiedyś na bok naładowałem naprawdę dużo tego obornika, no i nie chciała podnieść, bo była przeładowana. Zbytnio miała waga na drugą stronę, nie na tą, co chciałem wykipnąć, tylko na drugą, a z drugiej mam burtę, no i nie szło. Więc no, taka to robota.
Tutaj tego obornika tak naprawdę za dużo nie mam, on już jest fajnie przegnity. Pójdzie dopiero na wiosnę pod kukurydzę. Tu jakiś sąsiad ma taki trochę słoniasty. Przejrzystko się prezentuje jakoś tam. No a tutaj ten mój obornik. No jestem z pierwszą przyczepą na polu, jak właśnie widzieliście przed chwilą. Tutaj poplon rośnie jakiś tu. Trochę coś nie zmarzło. No. Obornik ten przegnity wygląda tak. A ja mam przednią klamrę tylko. Zapiętą. Blisko jest do domu, ale kurde, czasami to dobrze nie wskoczy i jest potem problem. I kipujemy. O, elegancko. Pierwsza dostawa. Niech se opada. No, drugą zawinę i do wyjazdu wyrzucę. I gromadka będzie się powiększała znowu. A. Nie zrzuciłem. Odpinam to potem tylko bolec zostaje na podwórku i tyle. Do wyjęcia. Przy pryzmie. Bo jak widać wożę tylko se na jeden ciągnik. Bo nie wiem, czy 60 by dała radę.
Niby źle nie jest na polu. Może pod 60 podczepić tą przyczepę. A tam dobra, do 4. Do 4 przyczep czy iluś to tam. Już nie będziemy czepiać drugiego ciągnika. Będzie pod kukurydzę jak znalazł. Oborniczek na wiosnę rozrzucany. No i zmiana tematyki, bo chwilę miałem przerwy. No i już od paru dni się zabierałem, żeby tu posprzątać trochę po ostatnim śrutowaniu, popodgarniać zboże. Przełożyłem tutaj, bo na środku stała paleta wstawiana turem. Przełożyłem tu, bo jeszcze trochę muszą poczekać. Witaminy. Kukurydza do kur tu jest. No i zboże. Tyle go tutaj jest. Jakieś tam zawsze odpady porośnięte. No tutaj też bym mógł sprzątać, no ale na razie nie wiem jeszcze jak. Z racji, że no jak widać trzeba przy kolejnym śrutowaniu tutaj ubrać to wszystko z tej linii, żeby tą deskę móc już odstawić i aby było miejsce, żeby wstawić to jakiś amirap i tym podobne. A tak to wygląda ogólnie. Więc zboże myślę, że jest listopad. Mamy do stycznia spokój ze śrutowaniem. A już aby potem do lipca to z górki, więc udało się chyba zgromadzić odpowiedni zapas. Ostatnio skończyłem na wywożeniu przed chwilą na scenie, ale to było przed weekendem. Byliśmy już po tym dłuższym weekendzie, za dużo nic nie nagrywałem. Pogoda była jaka była, też no raczej tylko obowiązki podstawowe wykonywaliśmy. Dzisiaj też jest południe, od rana trzeba parę spraw pozałatwiać. Ale już działam. Będę dzisiaj jeszcze wywoził obornik z 3 przyczepy. O. A w tym czasie przyszedłem tutaj, o, dać siano, bo jest wyjedzone. Więc no, trzeba podnieść do góry, odwinąć i zaraz będą się zajadały jałówki. O, już na głowie podniesiono balot i roztwijamy świeże sianko.
Powiem wam, że zapas siana to mam chyba dwuletni, bo ponad 100 balotów. Łącznie 100 jeszcze jest na pewno, plus to co nad byłą świniarnią. W tym momencie tam cielaki co są. No to tam też jeszcze jest 15, 20, więc zapas jest dość duży, a siana nie zużywamy dużo. Średnio w miesiącu w tym momencie schodzą ile? Z 4 baloty, jak na razie. Same Herefordy potrzebują maksymalnie gdzieś z 20 na sezon zimowy, więc niedużo. Myślę, że wdrożymy więcej siana do jałówek młodych cielaków jeszcze, jak przejdą na kojec, no bo siano kiszonki jest trochę mniej, choć też zapas jest i słomy, i wszystkiego. Myślę, że w tym roku się zabezpieczyliśmy fajnie. Jak to mówią, cena niska, to zapasy można robić. Rok dość obfity w plony. Tu też odsadek, który już jest na sprzedaż dogadany ze znajomym. Kwestia tylko kiedy tam będzie chciał go wziąć. No szacujemy na ten moment, że pod 300 kilo. Tak znajomy mówił, może 250. To na pewno ma. Nabity naprawdę, wyrośnięty. Na sianku plus mleko. O, świeżutkie, fajne sianko, jak mówię. Miałem tu wczoraj, przedwczoraj pościelone. Chyba przedwczoraj. Tak, w poniedziałek, no i widać już przerobiły sporo tego, będzie trzeba im posprzątać, myślę. No, krowy są niecielne, podpasione. No ale no nie wiem, nie wykazują na razie rui i ciężko to zaobserwować. Też kurde nie wiem, czy wozić obornik, czy może dzisiaj wykorzystać jeszcze pogodę i też to wapno rozsiać. Na łąkę mam 3 hektary i bodajże albo 1,5 tony, albo tonę 800. No około 3 hektary łąki. To zabieram się do roboty i tam odstawić sobie taczkę i przygotować już. I myślę, że skoro łycha jest podpięta, szczepa ustawiona, to raz, dwa wywiozę z dwie przyczepy chociaż, bo ma teraz padać, więc żebyśmy z 2 tygodnie mieli luzu na pryzmie tutaj. A nie wywożę więcej, no bo jest to, tak jak mówiłem, już gromadzone do znajomego za słomę i sobie będzie wywoził tam, gdzie będzie mu odpowiadało.